Wierzę, to nowy iPhone. A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Mm, jakiś znajomy zapach. To czekolada. Smacznego. A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przekro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz, jest pyszny! Nie mogę się oderwać! Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji, ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten tuix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No, od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę. Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza. Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, okay, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł, wiem co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję. Wow, wychobowałaś nową kukurydzę! Też tak zrobię! Wsadzę to tutaj i podleję, ojej, trzęsienie ziemi! Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite. Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mi nie zabiedzie. Mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twójem ma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera, ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek, pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja, jakiś dziwny kolor, to czekolada. Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz, dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. Ej, to jest oburzające. Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe, jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny. Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda? Poczęstuj nie ma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że im mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. Co najgorsze, co mogło mnie spotkać? Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy uzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz! Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego. O nie, lepiej tego nie widzieć. No już otwieraj. Ale tam jest kaktus. Nie chcę jeść kaktusa. On jest kujący. Aj! Mam teraz igły na całej buzi, a jeszcze nawet nie zdążyłam go ugryźć. Nie narzekaj, pośpiesz się i jedz. Dobrze, że pozbyłam się wszystkich igieł z twarzy. Wiem, od razu pozbędę się też wszystkich igieł z kaktusa. Można je po prostu odciąć nożyczkami. Kurczę, no fajny pomysł. Oczywiście, zawsze miałam takie fajne pomysły. Fu, to obrzydliwe. Okazuje się, że igły to nie jedyny problem. To smakuje jeszcze gorzej. FUU, Mary, jak ci nie wstyd. Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Sprawdźcie, co wy macie. Spójrzcie tylko na te pyszne lody. I nie mogę się doczekać, kiedy je zjem. Stój! Nie zjesz ich. A to dlaczego? Lody są okrągłe, a kto ma dziś okrągłe jedzenie? Ja! Więc nie dostaniesz lodów. One są moje. Są takie dobre. Tak? No to uważaj. Zobaczymy, czy lody poradzą sobie z ciepłym powietrzem. I jak? Już ci ciepło, mój lodziku. Zjadłabym cię z przyjemnością, ale Mary mi cię zabrała, więc muszę dać jej nauczkę. Co się stało? Dlaczego lody się roztopiły? Bo są moje. Widzisz trójkątny rożek? A lody są teraz w jego środku. Mmm, to jest takie dobre. Mm. I bardzo apetyczne. Jeszcze jak? Na co tak patrzysz, Chelsea? Tylko ty zostałaś. A, rzeczywiście. Mam szczęście. Co za niespodzianka. Spójrzcie na tę wielką, pyszną kanapkę. W środku jest tyle składników, że nie sposób ich nawet policzyć. Smakuje, wyśmienicie. Rozpływa się w ustach. Co tu tak kapie? To chyba keczup. Mm. Jest taki dobry. Muszę zdobyć tę kanapkę. I wiem jak. Ej, co chcesz, Mary? Ja? Niczego od ciebie nie chciałam. Wy tam sobie wyjaśniajcie, a kanapka jest moja. Lepiej spójrz, co Clarissa robi swoim jedzeniem. Ej, hey, jak śmiesz! Jak śmiem? Właściwie to kanapka jest moja. Widzisz? Teraz jest trójkątna. Więc nie masz do niej prawa. Zrozumiano. Czyli zdecydowałaś się rozpocząć wojnę. No to będziesz ją miała. Zobaczymy, jak teraz zaśpiewasz. Jaka pyszna kanapka. Kurczę, coś jest z nią nie tak. Pomocy! Potrzebujesz pomocy? Yy, proszę, yy, wypij to. W butelce jest trochę ostrego sosu. A, dlaczego mi to zrobiłaś? Masz nauczkę. Dziewczyny, nie wpuśćcie się. Ja będę pierwsza. Spójrzcie na to pyszne ciasto. A co ja mam? What? O, koreański makaron. No to What? dziwne, ale pewnie jest pyszny. Na pewno ja będę miała szczęście. A nie mówiłam? Mam dużą pyszną pizzę. No to ja zacznę. Stój! Widzisz, że na twoim torcie są borówki? Są okrągłe. To znaczy, że są moje, więc oddaj je. Borówki? Okrągłe? Czyli teraz będziemy się przyglądać wszystkiemu po kolei? No dobra. Proszę, to twoje owoce. Łap. Wyglądają dobrze na twojej twarzy. Śmiejcie się ile chcecie, ale teraz wszystkie borówki są moje. A ja mam pyszny krem i równie pyszne ciasto. Przy okazji w środku są też owoce. Ale już je zjadłam. Były naprawdę dobre. Mary, teraz twoja kolej. Tak, właśnie zgłodniałam, więc te piękne kawałki. Pizzy bardzo mi się przydadzą. Kawałki? Ej, one są trójkątne! A wszystko co trójkątne jest moje, więc oddawaj mi pizzę. Co? Nie mam zamiaru. Jest moja. Nie możesz. A właśnie, że mogę. Oddaj mi ją, powiedziałam. Puść, to moja pizza, nieprawda, moja! Ojej! Dlaczego wy się kłócicie, a to ja obrywam? To niesprawiedliwe. Ale pizza nadal jest moja, jasne? Nieważne, czy ja to pizza. To wszystko przez ciebie, Mary. Jak śmiesz! Przez ciebie upuściłam pizzę. Dobra, zaraz cię załatwię. A masz. Przestań, proszę, przestań. Mam nadzieję, że i tak będzie dobry. A, ten makaron nas zasypie. Pomocy! To jakaś makaronowa lawina. I czyja to wina? Mary. Wszystko zepsuła. Słuchajcie, ten makaron jest całkiem niezły w tym wydaniu. Smakuje mi. Zwariowała, zachwyca się suchym makaronem. Podnosimy pokrywki na jeden, dwa, trzy. Hurra, poszczęściło mi się, mam skizzles Mnie też, mam hubę bubę. A ja marchewkę, to trochę dziwne. Zgadzam się. Chcę jeść jako pierwsza. Tylko najpierw pozbędę się opakowań. To było proste. Teraz muszę tylko złapać wszystkie gumy. Ale robienie tego w ten sam sposób będzie bardzo monotonne i nudne. Dlatego jeszcze większą frajdę sprawi mi rzucanie tych gum na różne sposoby i łapanie ich. Wow, jesteś prawdziwą profesjonalistką. Brawo. Dzięki, dziewczyny. Ale to jeszcze nie wszystko. Czas na balony. Nie ma co się śmiać. Przy pierwszej próbie zawsze się nie udaje. Kurczę, przez Was straciłam gumę. Pół jest w moich włosach. Nie można jej nawet rzucić, to obrzydliwe. Nie szkodzi i tak było fajnie. Mery, Twoja kolej. No, nareszcie. Cały dzień marzyłam o skitelsach. Dobrze, że to właśnie ja jej dostałam. Uwielbiam te słodycze. Są kolorowe i takie pyszne. A przy okazji, może niech wszyscy zobaczą, jakie ładne są te cukierki. Patrzcie i zazdroście mi, mam tak dużo wspaniałych słodyczy i są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Czyli chcesz, żebyśmy były zazdrosne? I nazywasz się naszą przyjaciółką? Dobra, wiem jak dać Ci nauczkę. Przestań! A, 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 a psik! Oj, nie chciałam na was kichnąć. Przepraszam. Nie szkodzi. Dzięki temu możemy też spróbować skitelsu. Tak, to nie zła zabawa. Spodobało mi się. Clarissa, masz jeszcze marchewki do zjedzenia. Jedz! Dobra, spróbuję. Ej, marchewka jest całkiem dobra. Już wiem, dlaczego króliki zające takie lubią. Ojej, coś jest ze mną nie tak. To chyba była zatruta marchew. Jestem złym zającem. Wiem wszystko. Nie tylko marchew. A, to atak zająca. Uciekajmy! Kurze, to tylko maska. Dziwne, skąd się bierze ten dym? Chyba spod twojej pokrywki. Tak, to świeże gofry. A co wy macie? Ja arbuza. I jest ogromny. A, ja mam papryczkę. I też jest całkiem spora. To straszne. No to ty zaczynasz. Nie proszę, jest taka ostra. Dobra, mam nadzieję, że będzie w porządku. To za mało. Ugryź jeszcze trochę. O rany, nie chcę. No więcej, jeszcze więcej. Może wystarczy. Już źle się czuję. To nawet wygląda przerażająco. Mam dosyć, ja płonę. Pomocy! Tylko nas nie spal, uważaj. Chyba robi się spokojniej. Można bezpiecznie jeść. Nie, moje gofry! Wszystko przez Klarisę. Musimy cię ugasić. Daj mi tego arbuza. Ej! A co ja mam jeść? Uff, czuję się lepiej. Trzymaj, dokończ swojego arbuza. Tu już nic nie ma. A nie! Jeszcze troszkę zostało. Nie. To znaczy, że mogę coś przekąsić. No i proszę, tylko dla mnie nic nie zostało. Jak tu trafiłyśmy? Co to jest? Mam nadzieję, że coś pysznego. O tak, to bomba! Zaraz wybuchnie. Wygląda na zepsutą. Coś jest nie tak. Wiem, to słodka bomba. Jakie to pyszne. Naprawdę bombowy smak. Wow. Nie mogę się zatrzymać. Chcę więcej i więcej. Też chciałabym spróbować. Nie ma mowy. To jest moje. Zjadłaś wszystko tak szybko? Została jeszcze jedna ostatnia sztuka. Raz pierwszy w życiu jadłam licznik i był naprawdę dobry. Stop. Co to za dźwięk? Słyszysz to? Dobiega chyba stąd. Co to jest? Prawdziwa bomba! Najprawdziwsza! A pomocy! Co się dzieje? Patrz! Cześć wszystkim! Słyszałam, że ktoś tu potrzebuje pomocy. Nie martwcie się, uratuję Was. Mam specjalną taśmę. I gotowe, jesteście bezpieczne! Co to jest? Ciekawe, kiedy ona wybuchnie. Nie wiem, ale musimy się spieszyć. No dalej! Yy, czy ktoś wie, jak używać tych przycisków? Ups, chyba coś zepsułam. No to moja misja się zakończyła. Do widzenia. Wow, jak wysoko odleciała. Mary, co zrobimy z tą bombą? Nie panikuj, mam plan. Właśnie tego nam trzeba. Mary, to nic nie da. Yy, dobra, ten kurczak? Oczywiście, że nie. Nie można ci dogodzić. A co powiesz na to? Nie, odłóż to szybko. Jesteś nudna. O, znalazłam. To powinno załatwić sprawę. Po prostu przetnę przewód. No to świetny pomysł. Kurczę, ile tu kabli. Który z nich należy przeciąć? Myślę, że niebieski. Mary, obyś zgadła. Gotowe. Jesteśmy uratowane? O nie, czas gniewnie jeszcze szybciej. Auć. Jestem cała w czekoladzie. To niesamowite. Ja też. Kto z nas więcej czekoladek? Mam zamiar wygrać. Jedna i jeszcze jedna. Doganiam cię. Remis. To było super. No to co, podnosimy? Jestem taka szczęśliwa. To nowy iPhone. Wow, u mnie też to najlepszy prezent. Mamy dwa identyczne iPhone'y? Nie wiem. W takim razie sprawdzę. Ojej, tak wygodnie leży w dłoni. Ma też sporo aplikacji. Tylko dlaczego nie działają? Coś jest z nim nie tak. A, jest czekoladowy. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego. Jest pyszny. Skoro ty masz czekoladowego, to ja mam prawdziwego. Super! Czas na zrobienie kilku selfie. Tak, to świetny pomysł. Uśmiechnij się. Odejdź, psujesz zdjęcie. Od razu lepiej. Trzymaj się, moja zemsta będzie brutalna. Wyglądam super. O nie, mój iPhone! Dobrze ci tak! Więc to Ty mnie przestraszyłaś. Ups, gdzie jest mój czekoladowy iPhone? Lepiej, żeby nic mu się nie stało. O nie, mój nowiutki telefon! Za co? Nie będę już mogła robić żadnych zdjęć. Mam pomysł! E, Mary, czego chcesz? Zamieńmy się telefonami. Serio? Dobra! Daj mi swój, a ty weź mój! O nie, co z nim nie tak? Jest zepsuty. Chelsea, oszukałaś mnie. Co? Zjadłaś też mojego czekoladowego iPhone'a. Oddaj! To nie jest wymiana, na którą się zgodziłam. Ech, został tylko kawałek. O. o, ładowarka! Ale wątpię, że to pomoże. Chociaż. Można spróbować. Wow, teraz mogę jeść tego iPhone'a bez końca! Mary, masz szczęście! Możesz mi zazdrościć! Jakie pyszności! Może uda mi się też naprawić iPhone'a. Warto spróbować! Podłączę kabel! A, pomocy! Ratunku! To był zły pomysł! Ale masz teraz niezłą fryzurę! Pasuje ci! Ja pierwsza! Moja ulubiona kinder niespodzianka! I to tak dużo! Niesamowite u mnie też! Sześć sztuk! Co? Ty też masz takie? To ma te czekoladowe, jak to prawdziwe! Hurra! Jestem szczęściarą! Mam te czekoladowe! Muszę je szybko rozpakować! Nie mogę się doczekać, żeby je spróbować! Mm, mleczna czekolada! Uwielbiam ją! O, w środku są M&M'sy! To jest pyszne! O, ja też chcę! Wiem, mam przecież swoje własne kinder niespodzianki i pachną tak słodko. Uuu, w środku są prawdziwe jajka! Co obrzydliwe! Dobrze ci tak! To niesprawiedliwe. Mam nadzieję, że następne jajko nie będzie takie jak to. Boję się próbować. O nie, tu jest zrzutko! Nienawidzę tego! Wój to wygląda okropnie. To najgorsza runda w historii. A mnie się podoba. Kinder niespodzianka to najlepszy smakołyk na świecie. Słodka czekolada, a w środku zawsze czeka na ciebie jakaś niespodzianka. Wow, czekoladowe kulki, lubię to. Ale ja też chcę prawdziwą Kinder niespodziankę. Chelsea, daj mi spróbować, proszę! Nie! Jak można dać komuś kinder niespodziankę? To jest tylko moje! Chelsea, jesteś taka chciwa! Co robić? Wiem! Dam ci nauczkę! Może wtedy zrozumiesz, że trzeba się dzielić z przyjaciółmi! Przekuj się, Chelsea! Dobra, zjeść następne! Niech będzie to! Stop! Co to za paskudny smak? Co nie smakuje ci? Aha, ty to ustawiłaś. No trzymaj się. A masz. A, o nie, moja buzia. Jest na niej jajko. Twój żart okazał się niewypałem. Fu, to jest obrzydliwe. Musisz zjeść wszystkie kinder niespodzianki. Tylko nie to. Jak trzeba, to trzeba. Ale mam lepszy pomysł. Zrobię z nich pyszne danie. Co znowu wymyśliłaś? Bierzemy jedno jajko. Ups. Bierzemy jajko i rozbijamy je na patelni. I tak robimy ze wszystkimi. W ten sposób mamy aromatyczną jajecznicę. Wygląda przepysznie. Mary, mogę spróbować? Nie, te jajka są tylko dla mnie. No i dobra. Niebezpieczna sztuczka kulinarna. Wow, jak wysoko. Mam pomysł, uważaj! Nie, nawet ci pasuje. Moje danie jest zrujnowane. Nie będę już więcej gotować. Zaczynam. O, to zestaw z McDonalda, super. Teraz ja. Wow, u mnie też. Ja spróbuję pierwsza. Coca-Cola świetnie, jak się pragnienie. Co? Jak to się stało? Nie, mam czekoladową kolę. Dokładnie, uwielbiam czekoladę. Ale fajnie. Wow, to cukierki MM's. Czekoladowa kola i cukierki MM's to idealne połączenie. Ja też chcę. No to spróbuję. O nie, pomocy, Jestem cała mokra! Jak ci się podoba prysznic z Koli? Nie ma w tym nic zabawnego. Ups, szkoda, że nie masz już Koli. Ciekawe, czy frytki też są czekoladowe. Tak, rewelacja! Czekoladowe frytki to niesamowite. Takich frytek na pewno nikt nigdy nie próbował. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Rewelacja! Mogłabym je jeść bez końca. Nawet pudełko jest jadalne. What? Serio? No to spróbuję. Fuj, oszukujesz. Nie jest jadalne. Kurczę, nie mam już frytek ani coli. Nie smuć się. Proszę. Bardzo dziękuję. Jesteś prawdziwą przyjaciółką.